Cześć, już jutro 1 lipca, a to oznacza, że rozpoczynamy wakacje na dobre, czas na podróże, przygody, ładną pogodę. Miejmy nadzieję, że taka będzie i nas nie zawiedzie, ale myślę, że to jest też świetny czas na rozpoczęcie przygody z journalingiem. Będziemy mieli może troszeczkę więcej chwili, a jeśli nie, to myślę, że warto tą chwilę znaleźć po to, żeby rozwijać się, po to, żeby się na chwilę zatrzymać, żeby po prostu odpocząć od tego wyścigu codziennego. Dlatego koniecznie sięgnij po długopis, po jakąś kartkę, najlepiej notes i zacznij codzienny journaling. A jeśli nie wiesz, jak zacząć i w ogóle jak wystartować, o czym pisać, to zapraszam Cię do mojego sklepu craftvena.com. Właśnie 2 dni temu opublikowałam nowy produkt, czyli plik PDF. Plik PDF z codziennymi pytaniami właśnie na lipiec. W pliku 31 pytań na każdy dzień lipca. Pytania są przeróżne, od zabawnych po bardziej sentymentalne, po takie, nad którymi trzeba się trochę dłużej zastanowić, ale też takie lightowe, żeby po prostu uśmiech pojawił się na naszej, Twojej i mojej twarzy. Nie ma na co czekać. Dołącz do tej przygody, journaling czeka, Twoje życie jest jedno, wykorzystaj go na maksa i ciesz się każdą chwilą, nawet tą najmniejszą, nawet jeśli nie wyjeżdżasz nigdzie na wakacje, to i tak na pewno jest co zapisać. Serdecznie Cię